Niedziela. I co?
I są grzybki pierwsze.
No. Coś czuję, że chyba przywiozę trochę suszonych. I to jestem od Myśliborza jakieś.
Zuzia, masz grzyby? A ja 4.
Z Zuzią, z córką jestem i z kolegą nad jeziorkiem. Później podjedziemy nad jeziorko, pokażę wam, jak fajnie wygląda tutaj takie moje jeziorko z młodości.
Jestem!
O, w ostępach leśnych jestem. Nasi tu byli. Twardziel, 7% mocne. Parę tam już mam sztuk. Chociaż jeszcze szaleństwa nie ma, jesteśmy 15 minut w lesie dopiero, nie? Ale myślę, że wiaderko będzie uzupełnione. Ogólnie jest zajebiście, bo jest inne powietrze teraz, nie? Takie fajne. Tutaj jakoś pusto jest. Na prawdziwki to tu raczej szans nie ma. Chciałbym w inne miejsce pojechać. Miałem takie kiedyś jeszcze za młodego.
To pajęczyn?
Ojej wam. Teraz się w lesie nie woła, nie? Halo, halo, tylko się dzwoni. Halo, halo. To chyba w tych liściastych to raczej nie będzie. <clears throat> Na inne grzyby też nie ma co liczyć. Pospałem dzisiaj. Fajnie po tej podróży. Czujecie ten zapach lasu? Co Holendrom przeszkadza, żeby grzyby zbierać? Ja nie wiem. Może dlatego, że lasów jest mało, tak jak to Łukasz powiedział Wiśniewski. Trzeba iść bardziej w iglaste odstępy, ostępy, nie odstępy.
Jestem!
To jest najpiękniejszy prawdziwek właśnie w takich lasach. Czarny, nie? Nieprawdziwy. Podgrzybek. O, trochę już nadgryziony. Zuzia! Pomachaj! <laughs>
Jestem!
Co wy na takie podgrzybeczki?
Idealny, nie?
Patrz.
Piękny. Ale jeju, zobaczcie, to jest właśnie cudo. Takich proszę o więcej. Ja w ogóle jak zrywam grzyby, to staram się, żeby czysto było w wiadrze, nie? Żeby w domu się potem jak najmniej narobić. Tu jest jeden, tam jest drugi taki ładny. Proszę. Tu jest trzeci, taki już pogryziony. Już w ogóle, o, czwarty, ale trafiłem w gniazdo. Takie fajne, podoba mi się. No z wiaderkiem się wrócę.
Jestem!
Nie chcę nic mówić, ale znalazłem prawdopodobnie pierwszego prawdziwka. Na pewno to nie jest szatan. Bardzo ładny grzyb, trochę przerośnięty, ale nie robaczywy. Także do jedzenia się będzie nadawał, albo do suszenia, albo coś. Trzeba teraz poszukać tutaj gdzieś w okolicy. Może jeszcze coś się znajdzie. Hihihi. Dobra. Bez jaj.
Jestem!
Zgniłek. Może być. La, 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 la. O. Takie są najlepsze. Takie są najlepsze. Tu jest taki ładny.
Jestem!
Ma się ten głos, nie? Tam, już widzę dwa. Naprawdę grzybów jest brud w Polsce. Ten to trzeba odpuścić. Może być. I proszę. Może być. I może być. I jeszcze jeden. Ale kurde, tutaj jest tego. Ile tu tego, panie? Pół godziny w lesie. Patrzcie. Gdzie ja go widziałem? A, tu się schował. Kurdupelek mały. O, jaki ładniutki.
Jestem!
O, godzinka czasu. I wiaderko jest. Jeden prawdziwy się taki znalazł, duży. A tak samo podgrzybki już jest sporo takich pogryzionych przez ślimaków, przez ślimaki, jakieś takie podgniłe, ale dużo ładnych jeszcze jest. No i teraz będzie tylko w sumie czyszczenia dużo nie ma, bo ja mówię na czysto zrywam, ale trzeba będzie tylko posortować i trochę wod się zrobić. A jeszcze w środę chyba pojedziemy tutaj. Może nie tutaj, może żeby jakiś, o, jest podgrzybeczek się tam skrył. O, proszę bardzo. Jak to dobrze mieć dobre okulary. O, tu jest jeden.
Tu jest drugi. Gdzieś pewno jest trzeci, ale jeszcze go nie widzę. Zaraz go dojrzę.